Hej, cześć kochani, witajcie w dzisiejszym odcinku na moim kanale. Dziś przychodzę z takim miksikiem zdrapeczkowym. Mamy ekstra linię zadychę, Gwiezdną Fortunę, zadychę i owocówkę. Będzie trochę drapania, ale trzymcie mocno kciuki, żebyśmy coś ciekawego wydrapali. To co, nie przedłużajmy. Może zacznijmy sobie od owocówki za trzy złote. I szukamy naszych owocków. Gdzie one się chowają? Mamy bananki. Jak tam po Sylwestrze? Możecie pisać w komentarzach, czy był bal, czy może Sylwester z Polsatem albo z dwójką. Pomarańczka. No niestety, owocowa eksplozja z numerkiem trzydzieści nie dała nam wygranej. Ale jeszcze przed nami dwie zdrapeczki. Teraz na tapetę idzie Gwiezdna Fortuna. Widzicie, że mamy wstrząsy ekstremalne. Zmieniłam statyw, ale Ale chyba jest gorzej niż było. A jeszcze ta zdrapeczka tak ciężko się drapie po tych złotych elementach. Ok, chwila. Teraz powinno być lepiej. Zmieniłam statyw na ten stary. Już nie powinniśmy mieć takich palpitacji, <laughs> trzęsienia. I zwał jak zwał. I o, pierwszy obok. Drugi obok. siedem nie mamy. dwadzieścia cztery też nie mamy. trzydzieści osiem brak. dziewiętnaście brak. pięć nie mamy. cztery też nie mamy. Jeszcze może zmiana drapaka coś pomoże. dwa nie mamy. dwadzieścia sześć też nie mamy. Z drapaczkiem od make-upa troszkę lepiej. piętnaście obok. dwadzieścia trzy nie mamy. jeden też nie mamy. trzydzieści dwa też nie ma. trzynaście obok. sześć obok. Nie obok, tylko po prostu nie mamy. trzydzieści sześć obok. trzydzieści siedem nie ma. I trzydzieści dziewięć nie ma. Zdrapeczka, co jak zwykle pusta. Ok, zgarnę troszkę śmietki. I ostatnia nadzieja nasza, czyli ekstra linie z zadychacza. I co? Lecimy, drapiemy. Że tak czy siak się cała nie mieści. I mamy leżaczek.
Coś jest. Tylko gdzie? Bo ja nie widzę, jak zwykle. Czy mieliśmy serce? To jest odsłonię, to jest ten burdelek. Ach, mieliśmy... Nie mieliśmy. Monety nie było. I lodów nie było. Ach, był księżyc. Tu, dobra. To kto wie, co znaczy C C C, to już pewnie wie, co wydrapaliśmy. Jest zwrocik, o ile to znaczy C C C. Ja tam się tych, na tych e, znaczkach aż tak nie znam. No, ale wierzę, że to jest to. Raczej chyba nic więcej nie ma. Czyli jest dyszka, jej! W końcu udało się i mamy wygraną na pomnożenie dziesięć złotych, dziesięć złotych zdrapka, więc bawimy się dalej. Więc cieszę się niezmiernie, że trafiła się dyszka. Sponsorem dzisiejszego odcinka była moja mamuśka. Mamuśka dała mi właśnie gwiezdną fortunę i ekstra linię, czyli widzisz, udało się wydrapać dychę. Uhu! A już chciałam wyzywać, bo te ekstra linie już tak ostatnimi czasy drapie, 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 nic mi nie dały nawet zwrotu. I bom, dzisiaj jest wygrana. Super. Mam nadzieję, że jakoś przetrzymaliście tamte yy, wstrząsy.
Dobra, to chwilę ogarnę, bo mam jeszcze takiego bonusa w postaci Super siedem za dwójeczkę. Dostałam właśnie od kolegi w pracy. Mówi, a zdrap sobie dla zdrapuni, niech se zdrapie na kanale, więc i jest zdrapeczka. Ja dziękuję bardzo za zdrapeczkę. Ten, co ją podarował, pewnie ogląda odcinek, więc łapeczka w górę dla niego, jak i dla mamuśki za odcinek, że udało się wyśrupać dyszkę. No i co? Musimy znaleźć siedem i przypisaną do niej kwotę, wtedy wygrywamy. Albo czarną, albo niebieską siódemkę. Szukamy siódemki. Mamy osiem, cztery, pięć, dziewięć, sześć, dwa i trzy. Ok, czyli zdrapeczka jest pusta. Tak czy siak, dziękuję za tą zdrapeczkę. Przyjemnie się drapało. Jak widzieliście, u życiowego doradcy też była ta zdrapeczka i on tam chyba wydrapał cztery złote, o ile się nie mylę. I co, ja dziękuję Wam już dzisiaj za oglądanie. Słyszymy się w następnym odcinku. Buziaczki! Pa! A, no i łapka w górę, nie? Dzięki! Pa!